Premiera Epiki już za czternaście dni. Strona internetowa w produkcji. Zobacz makietę. Możesz lajkować moje posty. Pozwalam. Cześć, z tej strony Michał, autor powieści fantastycznej Epika. Dzisiaj szybkie aktualności. Zostało czternaście dni do premiery mojej pierwszej powieści Epika. czwartego grudnia planowana jest premiera, niebawem przychodzą egzemplarze testowe. Tak, mam nadzieję, że wszystko wypali, wszystko pójdzie zgodnie z terminem. Śledź proszę moje media społecznościowe, żeby mieć więcej aktualizacji. Razem z deweloperem pracujemy nad stroną internetową mojego projektu Epika. Mam już dostępną makietę, którą możesz zobaczyć tutaj. Jak zawsze zachęcam Cię do lajkowania, do komentowania i udostępniania moich postów. Możesz to robić, nic złego się nie stanie. Niebawem kolejne inspiracje i aktualizacje. Bądźmy w kontakcie. Na razie, hej!